X i koniec, jest dosyć szczególną metodą, dosyć szczególną metodą wykładu. Najogólniej streszczając te wyniki, można powiedzieć, że dominującym rytem ogólnopolskiej kultury orzekania jest jej charakter nieargumentacyjny, czyli odwołanie się do e, uzasad- czy czerpanie uzasadnień swoich decyzji do czynników w charakterze takim instytucjonalno-władczym. Uważamy jak uważamy, bo tak uważamy, mamy do tego prawo. Natomiast e, nie do czynników w charakterze retoryczno-topicznym. Tak? Sądy nie uzasadniają swoich orzeczeń w taki sposób, który mógłby kogoś przekonać do, do racji, które stoją za e, określoną decyzją. E, czyli sądy mają jasną tendencję do e, ograniczania swoich e, źródeł swoich uzasadnień i odwołują się do wizji sądownictwa jako e, ustawy. Ponieważ e, zakomunikowano mi, że została mi jedna minuta, to ja pominę drugą część mojej, mojego wystąpienia, to znaczy przedstawianie alternatywnego modelu. Państwo z tego, co powiedziałem, mogą się łatwo domyśleć, jaki on by był. To znaczy, no, polegałby na odwróceniu tej sytuacji, na odwołaniu się do właśnie wykładni celowościowej, funkcjonalnej, na, powiedziałbym, takim szerszym, kontekstowym interpretowaniu prawa. I przejdę do punktu trzeciego, jakim jest próba argumentacji takiej właśnie zewnętrznej, nie prawniczej, ale socjologicznej, nie teoretycznej, nie filozoficzno-prawnej, ale socjologicznej, za tym drugim modelem. Znaczy, chcę powiedzieć, że można zidentyfikować takie trzy argumenty, czy trzy powody, dla których warto jest porzucić ten model, jak go nazwałem, jak go nazwałem, instytucjonalno-władczy na rzecz tego retoryczno-topicznego. Po pierwsze, istnieje cała masa badań, które pokazują, że jeżeli treść jakiejś decyzji jest uzasadniona i to uzasadnienie odwołuje się do pewnych mechanizmów uzasadniania, już nie będę tego, tego rozważał, to jest znacznie wyższa szansa akceptacji wyroku, który, także takiego, który jest niekorzystny z punktu widzenia strony. Czyli mówiąc inaczej, ludzie z większym prawdopodobieństwem akceptują jakieś rozstrzygnięcie, jeżeli to rozstrzygnięcie jest uargumentowane w określony sposób. Jeżeli komuś powiemy nie, bo nie, no to szansa na zaakceptowanie i na, na zaakceptowanie takiej decyzji jest dość nikła, tak? Co ma oczywiście swoje wielkie konsekwencje na przykład na etapie wykonywania wyroku, tak? Co jest problemem, jak wiadomo, jak wiadomo w Polsce. Jeżeli ten wyrok będzie uargumentowany i uzasadnienie wyroku nie będzie dekoracją, nie będzie odwołaniem do wcześniejszych orzeczeń i zbiorem takiego a, takich przypisów, można powiedzieć, to szansa na to, że strona, która przegrywa proces, że, że strona, która przegrywa proces, będzie akceptowała niekorzystny dla siebie wyrok, są, są znacząco wyższe. W Polsce takich badań nie robiono, ale są one międzynarodowe i pokazują, że jest to dosyć trwała tendencja. To jest pierwsza rzecz. Drugi argument jest argumentem, powiedziałbym, w skali makro. Jest to rzecz, o której też już była tutaj mowa. Mianowicie chodzi o problem judycjalizacji polityki. E, e, Można pokazać ten problem na różnych poziomach. Znaczy, można pokazać, że polityka staje się zależna w coraz większym stopniu od decyzji sądowych. E, e, takim, na takim poziomie, o jakim pan doktor wspominał, to znaczy na, na poziomie tego, że sądy europejskie tak wytworzyły pewną, y, przyczyniły się, jeżeli to mogę tak zinterpretować, do, do wytworzenia pewnej e, przestrzeni politycznej w ramach, w ramach Europy. Tak, gdyby nie było Europejskiego Trybunału Sprawiedliwości, to instytucje europejskie nie istniałyby w tym kształcie, w którym istnieją, e, istnieją dzisiaj. Tak, ale też można mówić o judycjalizacji polityki w takim znaczeniu negatywnym. E, I to jest zarzut, który się stawia na przykład włoskiemu wymiarowi sprawiedliwości w związku ze sprawą Berlusconiego. Ale też jest dłuższa historia, która za tym stoi, to likwidacja połowy systemu partyjnego we Włoszech. Tak, który polega po prostu na tym, że sądy orzekają tak, jak im się podoba, e, e, kierując się motywami politycznymi, mówiąc, mówiąc, mówiąc wprost. No i twierdzę, że ten model retoryczno-topiczny orzekania, w odróżnieniu od tego modelu instytucjonalno-władczego, jest tym modelem, który w większym stopniu nie sprzyja judycjalizacji polityki. To znaczy, łatwiej jest sterować sądami, nawet wbrew woli sędziów. Tak? Jest to pewien paradoks, że można sądami sterować, nawet jeżeli te sądy są niezawisłe. Tak? Można na przykład wywoływać konflikty w sposób instrumentalny albo tworzyć prawo w sposób, który będzie, o którym wiadomo, że będzie stosowany w określony sposób, jeżeli przy, przy istnieniu pewnych, pewnych założeń. Więc, więc twierdzę, że model retoryczno-topiczny jest bardziej odporny na taką praktykę judycjalizacji polityki. Oczywiście tego się nie da uniknąć całkowicie, ale tak, może, to, może jest to kwestia dyskusji, więc postawię w tym, w tym miejscu kropkę. Jest jeszcze trzecia kwestia, o której też była mowa, zdaje się gdzieś, gdzieś po drodze, mianowicie taka, że e, istnieje problem współpracy między rozmaitymi organami sądownictwa na rozmaitych szczeblach. Mamy w Polsce tak genialnie skonstruowany system sądownictwa, że mamy Sąd Najwyższy i Naczelny Sąd Administracyjny, których działalność ze sobą nie jest skoordynowana. Tak, one teoretycznie mają rozdzielone sfery orzekania, ale w praktyce wcale tak, znaczy nie do końca tak to funkcjonuje. Na to się nakłada to, że mamy w otoczeniu naszego państwa całą masę rozmaitych organów orzeczniczych, na których nie mamy, na których a, orzekaniu nie mamy wpływu albo mamy wpływ dosyć, dosyć ograniczony. Prawda? Istnieje Europejski Trybunał Sprawiedliwości, istnieje Europejski Trybunał Praw Człowieka, istnieją rozmaite sądy i parasądy, istnieją rozmaite instytucje arbitrażowe, na których wyroki państwo polskie wpływu nie ma. I powstaje pytanie, w jaki sposób możliwe jest skoordynowanie orzecznictwa tych wszystkich rozproszonych i ze sobą niewspółpracujących w sensie formalnym, formalnym organów. Tak jak to uczynić, żeby orzeczenia na przykład Europejskiego Trybunału Sprawiedliwości nie były na jakimś, w jakimś wymiarze, czy wprost w swoich konsekwencjach, czy może w wymiarze ideologiczno, powiedzmy, ideologicznym, czy w płaszczyźnie wartości, nie, nie, nie pozostawały w sprzeczności z tym, co robi na przykład Polski Trybunał Konstytucyjny. Tak, zresztą jest to stary problem, tak, mamy długą tradycję konfliktów między, między Europejskim Trybunałem Sprawiedliwości a sądami konstytucyjnymi krajów, krajów członkowskich. Więc chcę powiedzieć, że znowu mogę, mogę to jedynie zamarkować, nie dając dłuższego wywodu na ten temat. To zresztą akurat ten argument zresztą jest przedstawiony w tym badaniu, o którym, o którym, o którym wspominałem już, że właśnie model retoryczno-topiczny, czy model odrzucający taką prostą i mechaniczną metodę językową w orzekaniu, też można powiedzieć, chociaż nie do końca się zgodzę z tym, co pan doktor powiedział, taki e, źle rozumiany legalizm, tak? E, rozumiem, że tak powiem, e, wielokrotną, wielokrotną, e, wielokrotny cudzysłów w tym, nad tym, przy, przy tym określeniu. Więc e, odrzucenie tego rodzaju sposobu orzekania, odrzucenie tej kultury orzeczniczej sprzyja temu, żeby sądy ze sobą mogły współpracować. Tak? To, mówiąc najprościej, to redukuje przestrzeń konfliktu. Tak, bardzo trudno jest pokłócić się o coś, jeżeli istnieje dobrze uargumentowana, dobrze uzasadniona, ale odwołująca się właśnie do bardziej ogólnych, a nie tylko do konkretnych, do konkretnych norm takich zero-jedynkowych, linia orzecznicza. Czyli podsumowując te moje wywody, to są one, są one podsumowując te moje wywody, jakby wnioski, które z tego płyną, są następujące. Tak, polskie sądy orzekają w sposób formalistyczny, antyintelektualny i odwołują się do, do własnego autorytetu jako do ostatecznej, ostatecznej, ostatecznego źródła uzasadnienia. Tak, to nie jest jedyny model, który, model orzekania, który jest możliwy. On ma, ten istniejący model ma swoje źródła i istnieją pewne zaszłości, o których też już była mowa i myślę, że w wypowiedzi pana profesora też dużo powodów dla jego istnienia można byłoby zidentyfikować. To jest drugi punkt. Trzeci punkt jest taki, że dobrze byłoby się zastanowić, możemy to robić jedynie poprzez perswazję, bo żadnej innej metody tego nie ma, poza zmianą form kształcenia prawników, żeby jakiś, w jakiś sposób wpłynąć na, żeby w jakiś sposób ten model orzekania, ta kultura orzecznicza została zmodyfikowana w stronę tego modelu retoryczno-topicznego. Dziękuję bardzo.